Siemanko, czołem. 12 dzień z 30 dni. Już coraz bliżej środka. Dzisiaj mamy poniedziałek. Ja nie najlepiej się czułem, więc day off. Dzień wolny od pracy. Oczywiście. Nic przyjemnego, przyznam szczerze, bo leżenie i dogorywanie z bólu tutaj szczęki, zatok, ucha. W ogóle nie mogę się wysmarkać, bo normalnie czuję, że chce mi wszystko wylecieć uszami. Takie ciśnienie jest kiepskie, że dajcie spokój. Miło będzie, aż już będę normalnie stanę na nogach i <laughs> będę mógł tutaj z większą dozą, że tak powiem, uśmiechu i tego wszystkiego stanąć tutaj. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Oprócz tego jakiś tam paracetamol, oprócz tego jeszcze, przepraszam, ibuprofen, bo ibuprofen biorę, to jeszcze oprócz tego antybiotyk. Co? Tak, no jedno, drugie, no, nie wyklucza się wzajemnie. Znaczy, w jakich godzinach bierzesz, w jakiej tam odległości. Antybiotyk jak najbardziej, no, mam nadzieję, że to pomoże, bo to już nie jest zwykłe zapalenie zatok, tylko to jest już, że tak powiem, rozeszło się i po kościach, no nie po kościach, tylko <laughs> no już nie mam siły, to plecę. Tak więc tak, leżę, inhaluję się. W dalszym ciągu to jak mi się patrzę, ojejku. Weźcie Photoshopa, to zróbcie coś z tym, bo normalnie tragedia. Także 12 dzień, bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Jutro 13. Szczęśliwy, mam nadzieję, że to już będziemy z górki na takiej zasadzie, że z górki chorobowo, bo dzisiaj zadzwoniłem do lekarza i właśnie przepisał mi to wszystko. Więc o tyle fajnie. No co więcej mogę powiedzieć? Jak się lepiej poczuję, to tak naprawdę chciałbym właśnie gdzieś wyjść i może jako, nie wiem, nagroda dla siebie po prostu zrobię taki odcinek na zewnątrz, na ogródku. Chociaż nie, bo to będą auta i szum, bo zaraz za tą górką, zaraz za mną tam jest główna droga, na której znajduje się między innymi ten odcinek, gdzie znajdują się te ronda, o których wspominałem już w poprzednich częściach. O właśnie, może jak się lepiej poczuję, to po prostu wezmę to, nagram, bo może uda mi się po prostu wyjść i poza obowiązkami, które i tak wychodzę, bo i tak muszę tutaj dzieciaki przedszkole, szkoła, to od razu do domu pod kołdrę. Jest strasznie.
Nie polecam nikomu, nawet największemu wrogowi. Mimo wszystko i tak staram się uśmiechać, no bo to no co, no, co mi pozostaje, co mam położyć się w poduszkę, szlochać, płakać? No nie. Zaraz i tak będę edytował jeszcze burgera. To jest raptem 10-15 minut. Tam chodzi o dźwięk. Tutaj tak samo też, o właśnie to też będę edytował. To też przy okazji dźwięk podgłośnię troszkę, bo nie wiem, czy mnie dobrze w miarę słychać. Bo mówię, mam zatkane uszy, w ogóle nic nie słyszę, nie? Oprócz tego, no teraz akurat nie mam, bo nie wychodziłem na dwór, ale tak to wkładam sobie w watę, żeby mi jeszcze bardziej nie przewiało, bo mi normalnie... Wiem, że zapalenie ucha to może być bolesne i kto miał, ten wie. Także wolę tego uniknąć, stąd też jak kogoś zobaczycie z watą w uszach, to nie dlatego, że jemu się miód leje i jest Kubusiem Puchatkiem. Natomiast pewnie chcę uniknąć zapalenia ucha i dlatego też wkładam sobie watę. Przynajmniej ja tak robię. Ale widziałem też parę, starsze osoby szczególnie tak robią, bo są bardziej narażone pewnie na takie rzeczy, dlatego. No dobra, to będzie w sumie na tyle. Dzięki wielkie, dzięki, że jesteście tutaj w 12 dniu. Życzę Wam zdrowia, sobie również i mam nadzieję, że dobrniemy tutaj do tych 30. No ja trzymam kciuki, <laughs> krosuję fingersy. <laughs> Dzięki wielkie jeszcze raz. Trzymajcie się i czołem.